Na ogół sytuacja wyglądała tak, że ja byłam na takim skraju wyczerpania, że po prostu mu napisałam, że już nie mam siły, że przepraszam i dziękuję za wszystko. Ja się po prostu pożegnałam i no, on po prostu zareagował. Odpowiadam na te totalnie najpopularniejsze, najczęściej powtarzane pytania, dlatego ich jest tyle, Piotrka. Słuchajcie, nie. Też tak przemyślałam sytuację z jego mamą. Pewnie jeden kawałek nie wystarczy, to wytłumaczę zaraz. Przemyślałam sytuację też z jego mamą i doszłam... I no, odpowiadając, przemyślałam też sytuację z jego mamą, doszłam do wniosku, że myślę, że telefon od jego mamy był takim odruchem macierzyńskim. Tak myślę, że po prostu bardzo to się wszystko odbiło na Piotrku i ona tak zareagowała jako matka, nie wiecie, jakby matka, nieważne ile macie lat, zawsze będziecie dzieckiem dla swojej mamy, która was kocha. Myślę, że stąd jej reakcja. Ja kroków prawnych wobec nich nie będę podejmować. Zobaczymy, co z kolegą w traptypie, bo ten pan mnie bardzo denerwuje. Ale za to Lasuczita się prosi, żeby dołączyć ją do tych zeznań na komisariacie, bo mi grozi jakiś tam Discord, coś tam, coś tam. Więc bardziej w tę stronę, raczej w rodzinę Piotrka już nie. Odpuszczam całkowicie ten temat. Raczej jestem człowiekiem, który wybacza wszystko, więc ja po prostu wybaczam. Niewiele mogę Wam tutaj powiedzieć, z tego względu, że ja raczej nie wspominam dobrze mojego dzieciństwa. Raczej nie było tam sytuacji, które ja bym dobrze wspominała, a jeżeli były, to po prostu ich nie pamiętam, bo te złe momenty je bardzo przewyższyły. Więc wiem, że już totalnie macie dość tego tematu. Ja też. No ale jest to tak zamieszane, że nie idzie po prostu na to się nie odnieść. Tak. Ja mu wybaczam wszystko. Myślę, że też... I odpowiadając, tak, jak najbardziej. Ja z mojej strony wybaczyłam mu chyba wszystko, co mogłam. Myślę, że też przyjdzie dzień, kiedy Piotrek mi wszystko wybaczy i będziemy mieli między sobą całkowicie czystą kartę. Nie wracamy do siebie, spokojnie. To nie jest tak, że teraz któreś próbuje się podlizać czy coś. To jest ciężki czas dla nas obojga. I myślę, że nie ma co pod sobą kopać dołków dłużej. Wiecie, to, że ktoś zrobił coś niedobrego, nie znaczy, że nie można powiedzieć o tym, co zrobił dobrze, więc też z takiego założenia wychodzę. Ale tak, z mojej strony wybaczam wszystko. I jemu, i jego mamie.